Hejka kochani, witam was w, uwaga, Zakopane. Specjalnie stanęłam przy znaku, bo właśnie przed chwilą e, dojechaliśmy na miejsce. Nie nagrywałam wam, jak to wyglądało w czasie podróży, bo głównie przespałam. I właśnie jesteśmy na Gubałówce, bo mamy blisko domek. E, rozpakowaliśmy się, chwilę posiedzieliśmy i od razu ruszyliśmy w stronę Gubałówki. E, już tak idziemy kilka, kilka minut, więc to trochę męczące, ale idziemy. Mamy dzisiaj plan odwiedzić, e, zjechać na dole wyciągiem do e, Zakopane, tam na dół, e, i idziemy do muzeum. E, jakiego muzeum? Tam Be Happy to się nazywa?
Be happy, tak, be happy.
Ach, jest mama.
Jestem, hej.
Tak.
Jedziemy.
Idziemy do fajnego muzeum porobić fajne fotki.
Najpierw idziemy coś zjeść.
Aha! Zapomniałam o jedzeniu, w ogóle nie jestem głodna. Ale pójdziemy też do może naszej, naszej takiej, wiesz, tutaj do tego naszego domku.
Tak.
To pokażemy wam.
Zobaczmy, tutaj chodzimy.
Tak, zapraszam na odcinek. No więc kochani, my tak sobie szliśmy do końca Gubałówki. E, w sumie by zobaczyć głównie... Nie mogę się skupić, bo tutaj jest wszędzie taka góralska muzyka. Próbowałam trochę odejść, ale wszędzie tutaj gra. W ogóle jesteśmy tutaj na końcu Gubałówki, tak mniej więcej przy końcu. I mamy piękny widok tutaj na... Bo tutaj jest wyciąg i byliśmy głównie zobaczyć, jaka jest cena wyciągu, bo będziemy chcieli e, jutro czy pojutrze jechać na dół, do Zakopanego. Tam na dół. E, no więc tak, dzisiaj byliśmy tylko zobaczyć cenę i teraz jesteśmy tam w środku. Wyszłam, bo jeszcze głośniej jest ta muzyka. Wszędzie jest bardzo głośna muzyka góralska, więc tak. Um, mam nadzieję, że coś słyszycie. No i co, w sumie dzisiaj tylko sobie chodziliśmy. Nic, um, nic konkretnego. E, jutro mamy plan iść na narty, w sensie ja mam plan iść na narty, e, później jeszcze fajne inne atrakcje, ale e, dzisiaj no tylko tyle. No więc tak, idę pić herbatkę. No hejka kochani, widzicie co jest za mną? Uwaga, tutaj mamy ogromny wyciąg, tam jest iglo. Kochani, będziemy zjeżdżać na nartach, w sumie tylko ja. E, chcieliśmy, żeby Nelka też... Oj, światło. O, chcieliśmy, żeby Nelka też e, trochę zjeżdżała, śnieg mi trochę w twarz sypie, ale jest jeszcze chyba za mała i też by w sumie nie wiem, czy chciała, wiadomo. Ma trzy latka, e, więc tylko ja w sumie idę pozjeżdżać. E, tu w ogóle ten stok, stok to się nazywa tak, ten, ta górka, to jest pierwsza górka, której uczyłam się jeździć, wtedy miałam tą panią instruktor, instruktor, pamiętam, i się pierwsza raz tutaj uczyłam, później jeździłam tam obok, bez instruktora, no i znowu tutaj jestem. Wygląda bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj mamy iglo jakieś. Tak, jestem ciekawa tej górki, bo ja nie pamiętam, czy ona była daleka, czy nic w ogóle. No byłam tutaj cztery lata temu, czy pięć lat temu. I właśnie czekamy po bilecik i wszystko ogarniamy. I będziemy wypożyczać strój zaraz, więc super.
Halo? Yy... Pytanie, czy jest jakaś różnica? Nie wiem, musisz zobaczyć. Zobacz, czy nie ma symbola L P. Biały nie pada dzisiaj śnieg. Słuchajcie, tutaj Nikola w tym miejscu uczyła się zjeżdżać. Miała wykupione szkolenie. <laughs> No i odjeżdża. No.
No już, okej.
Yy, z pięć lat temu pierwszy raz jak tu byliśmy.
We're in trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel like calling at midnight. I, mm, you got the best of me. You got me losing sleep. Yeah. I've been hopeful, baby. I was hoping maybe that you cross my path.
Bardzo szybko, nie?
Ja poleciałam do góry! Jak jakiś małysz! Widziałeś? A nagrałeś to?
Widziałem.
I jeszcze raz!
Tak. Dobra. <laughs> Jedzie Nikola, słuchajcie. I co, ile zjazdów już było? Łe! Fajnie?
No, nie wiem, czy mogę tu stać.
Leć, leć, zjeżdżać.
Wow, ale jest fajnie!
Uważaj, w głowę zaraz dostaniesz, musisz zjeżdżać.
Wow, ej, a słuchaj, a ja mogę iść na te iglo?
Ej, nie zrób ten, no możesz.
Może iść na iglo?
No, no.
A ja mogę?
No.
Bo tam są fajne górki, byłam na tej górce tam. Dobra, idę.
No spróbuj z iglo zjechać.
Idę do iglo!
No. Będę stał tam.
Czekaj!
Uważaj, bo w głowę <laughs> zaraz dostaniesz.
Prawda?
O, dzień dobry. Jak było, Nelcia?
Super!
Jak było tam? Fajnie? Szybko? Nikola idzie do iglo, zobacz do Shreka. Schyl się!
Tak mało trzeba nam i dużo dać, żeby szczęśliwym być.
Ale fajnie!
Nela?
Nela ziemniaczki.
Już nie ma, mogę wcześniej.
Pytanie, kto nie jadł ziemniaczków na Zakopane albo w Guba, na Gubałce? Chyba wszyscy, co?
Nelci też smakuje.
Chyba wszyscy jedli te ziemniaczki. Są pyszne.
Nikola też ma.
Nie jest. A co ma ci dać? Bo ona ma jeszcze mniej niż ty chyba. <laughs> No.
Ty masz dużo?
Gdzie one tam wchodzą, słuchajcie?
No więc kochani, witam was już w dniu trzecim. Dzisiaj mamy sobotę, co nie?
Tak, sobota.
No i już jutro jedziemy. I w sumie o której jedziemy, bo ja nie wiem.
W niedzielę jedziemy.
W niedzielę. I bo jeszcze będziemy jutro na termach, tak? Główna atrakcja, dokładnie. A dzisiaj mamy atrakcję jechać do Zakopanego. Jeden dzień właśnie sobie zazwyczaj przeznaczamy, żeby jechać, żeby jechać tak wyciągiem już tak szybko?
Jedzie już? No jedzie, patrz, zobacz jak fajnie.
No i będziemy sobie jechać.
Fajnie. Dobra, nagramy. Dajcie znać, czy jechaliście taką kolejką.
Wczoraj, wczoraj były narty, więc
Nie chcesz już? Dobrze.
Kochani, trzy dni stało nasze autko. Zobaczcie, nie ma <laughs> przejścia do niego. To jest jakaś tragedia. Już cię bujam, Nela. Ale poczekajcie, ja wam pokażę. On.
tu trochę od... Patrzcie.
No, pomagasz.
O!
O, coś widać auta, patrz.
O, coś, coś się dzieje. <laughs>
O, tu też jest.
Co najlepsze, że przed chwilą odśnieżyłem, znowu się zawaliłem.
Zobaczcie, naprawdę. Połowy auta nie ma. Trzy dni, słuchajcie, tak sypało. Zobaczcie, jaki zaspy. Zobaczcie. Jak tu w ogóle przejść, słuchajcie. Parking tam też odśnieżają. Spójrzcie. Tak, to jest nasz domek. No, tam mieszkamy. Tak, w domku jest domek. Piesek.